Tak jak powiedziałaś, że wszystko można, to jest takie odkrywanie tego, czy wszystko można. Ja jestem na takiej drodze, że odkrywam, czy wszystko można. Kochani, te tematy, które tu się poruszyło, są naprawdę bardzo mi bliskie, bo na przykład parę dni temu na swoim kanale YouTube nagrałem film na temat strachu, lęku. I w takiej esencji chodziło o to, że tak naprawdę gdy nie widzimy siebie, to właśnie lęk, strach zasłania nam to widzenie, rozpoznanie siebie, to, kim jesteśmy. I tak naprawdę gdzieś w tym całym swoim sprawdzaniu, co można, to jest takie właśnie odkrywanie i rozpoznawanie tego, kim jestem. W ogóle to jest taka, zaraz jeszcze wiele rzeczy chciałbym z wami, z wami się podzielić, ale w drugiej części chciałbym, żebyśmy tak spędzili trochę czas na tym, żeby się każdy z sobą tak troszeczkę pokochał. To będzie taka niespodzianka praktyczna, bo co z tego, że będziemy dużo mówić, kiedy możemy gdzieś tam siebie doświadczyć w miłowaniu, umiłowaniu siebie w sposób praktyczny. Bo tak naprawdę znowu, co jest dla mnie bardzo istotne w tym odkrywaniu, co można, to jest praktyczność, taki pragmatyzm. Czy to, co robię, czy to, co y, y, czynię, czy ma wymiar praktyczny w codzienności. Kochani, y, to w tym całym takim moim intuicyjnym odkrywaniu siebie, poznawaniu samego siebie, co gdzieś tam zaczęło się już dawno, dawno temu, ale taki przełomowy moment był dla mnie w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy podjąłem tej drogi odkrywania siebie poprzez dietę praniczną. Jakiś tam proces, dwadzieścia jeden dni, nie picie, nie, nie jedzenie, potem samo picie. I od tego czasu mnóstwo różnych przygód pojawiło się w moim życiu. I mógłbym o tym dużo, dużo mówić. I tak naprawdę, gdzie mamy tutaj te trzy dni, jeżeli jest ktoś, kto ma jakieś pytania, zachęcam do tego, żeby podejść, porozmawiać, jest na to przestrzeń. Ale minęło już kilka parę dobrych lat i powiem wam, że wiele rzeczy się gdzieś tam w tym moim podejściu na to zagadnienie bardzo zmieniło.
Tak naprawdę odkryłem bardzo głęboko w sobie, że to nie chodzi o jedzenie czy o niejedzenie, o różne jakieś rzeczy, które by miały się spełnić jutro, pojutrze poprzez jakąś praktykę, ale tak naprawdę chodzi o świadomość samego siebie w tu i teraz, w dniu dzisiejszym. Tak, chodzi o to, żeby tak głęboko się wsłuchać w to, co gdzieś tam w nas jest. Ale posłuchać tak, żeby to było przekładalne na codzienność, w działaniu. I tak jak gdzieś tam tutaj była mowa o szyszynce, o, o piątej komorze, kochani, to jest takie intuicyjne odkrywanie siebie. Gdzieś tam wymyśliło mi się jakiś dark room, pójście do ciemności. Potem gdzieś tam wymyśliło mi się jakiś warsztat, gdzie były trzy dni w tym dziesięciodniowym warsztacie, gdzie nikt nie jadł i nie pił i był w zaciemnionym pomieszczeniu. I znalazło się dwanaście osób takich, takich zwariowanych, których, które chciały doświadczyć tego. Nie każdy dotrwał do końca, bo tego D M T wydziela się bardzo, bardzo dużo w sposób naturalny. Tak gdzieś w tym swoim intuicyjnym odkrywaniu tej swojej drogi gdzieś tam pojawiły mi się właśnie takie moje własne osobiste inicjacje, polegające na to, że gdzieś tam się pakuję do jakiejś jaskini na, na jakiś czas. Bez, bez niczego, bez picia, bez jedzenia. W ogóle kwestia jedzenia i niejedzenia, tak jak tu ktoś powiedział o jakimś breatharianizmie, czy można mówić inedia, dieta praniczna i tak dalej. Powiem wam, że w pewnym momencie odkrywa się, że te wszystkie etykietki nie są w stanie określić tego tak naprawdę, czym jest świadomość. Jak ona jest bez ograniczeń, jak jest potężna. My próbujemy etykietkami się określić, ale co to jest breatharianizm? To jest ten, który poprzez sam oddech żyje, ale przecież produkuje półtora litra śliny. Przecież my tu cały czas oddychamy wodą. Woda jest wszędzie. Jak jeżeli zamkniemy ten kanał, to innymi kanałami ta woda się wymienia w nas. Cały czas jesteśmy programowani i programujemy swoją rzeczywistość poprzez wodę, poprzez oddech. Wiecie, kiedy się jest breatharianinem? Kiedy się pije jedną szklankę dziennie? Pół szklanki dziennie? Jedną na trzy dni? Jedną na tydzień? Czy może jak się, załóżmy, zrobi czas bez picia przez na przykład czterdzieści dni jedzenia, to wtedy się już jest breatharianinem? Kochani, zobaczcie, jakie nonsensy mogą się pojawić w tym naszym rozmyślaniu i definiowaniu siebie. A moment takiego zatrzymania i spojrzenia na siebie w sposób taki świadomy, Tu i teraz. Bez pomysłów, jak bym mógł być lepszy jutro, pojutrze, po pojutrze, bo to wszystko wychodzi, takie pomysły z perspektywy i z pozycji braku, że jestem wybrakowany. Wychodzą takie pomysły z, z perspektywy, że mi coś brakuje, potrzebuję coś zrobić, żeby być bardziej. I słuchajcie, ta droga wtedy się nie kończy, jest bez końca. Bo cały czas czegoś nam brakuje i próbujemy coś osiągnąć, do czegoś dotrzeć, coś spełnić. Tutaj też pojawiło się pytanie, tak bardzo trochę może też e, dotykam różnych tematów, bo to jest tak szeroki temat diety, diety pranicznej, e, e, która mnie po prostu zafascynowała. Zakochałem się w tym narzędziu niejedzenia, w tym narzędziu, które tak naprawdę zmienia częstotliwość mojego ciała, zmienia wibracje moich fal mózgowych, zmienia e, tak wiele i sprawia, że ta szyszynka też się oczyszcza, budzi się. Wiecie, tu mógłbym mówić, co się dzieje, kiedy na przykład e, tak naprawdę w świecie energii, w, w świecie subtelnej energii nie ma nic, co by było do ukrycia. Można się wczuć w przestrzeń każdego z nas i możemy czytać nasze myśli, nasze problemy, nasze sytuacje, w których się znajdujemy. Nic się nie ukryje, kochani. Ale nie jest to też moją pieśnią, żeby to rozwijać. Moją pieśnią tak naprawdę w tym wszystkim jest to, żeby przekraczać tą swoją, swoje te granice. Albo inaczej, odkrywać, odkrywać to, kim naprawdę jestem. Że gdzieś tam moje mentalne koncepty na siebie samego rozpadają się, moje emocjonalne różne jakieś e, określ-, e, jakby osadzenia, że o, jak ja czuję, to ja wtedy jestem, też się rozpadają. Kiedy nagle patrzy się na te wszystkie warstwy, że to jest ubranie dla istoty, która jest bez granic, która jest potężną, światłą, pełną miłości istotą, która jest tu na tej ziemi i doświadcza. Słuchajcie, to jest cudowna przygoda. Tak naprawdę moment, kiedy za-, zdamy sobie sprawę, zatrzymamy się, jestem tu i teraz, jest dzisiaj. Ten dzień dzisiejszy jest punktem mocy, punktem wszystkiego dla mnie. I, i co dalej? Jedynie co, to zadbać o tą, o ten najpiękniejszy ogród wewnętrzny, żeby on wibrował, był piękny, pełen radości, spokoju, harmonii. Tylko to. A reszta cała się dostosowuje do tego. Zaczynamy widzieć życie, życie wokół nas z innej perspektywy.
Te same rzeczy, które gdzieś tam w swoim życiu negujemy, odpychamy, nagle, gdy gdzieś tam zadbamy o tą naszą najwyższą wibrację w dniu dzisiejszym, zaczynamy je postrzegać całkowicie inaczej. Jako coś, co nam sprzyja, co nam, nas wspiera, daje nam po prostu inspirację do tego, żebyśmy właśnie podążali tą drogą tego głębokiego wsłuchania się w siebie. Kochani, jak widzicie, każdy ma tutaj swoją pieśń, każdy ma swoją ekspresję. Ja taką mam rolę, taką sobie przyjąłem ekspresję, która na imię ma mariusz alin kropka p l. Jakby ktoś chciał, to może mnie odwiedzić na stronie. I, i tak sobie właśnie dzielę się tym, co doświadczam. Bo znowu, co podkreśliłem na początku, chodzi o to, żeby to miało wymiar praktyczny. Nie chcę żadnych górnolotnych jakichś myśli, aczkolwiek może mi się takie wymskną gdzieś tam, ale wierzcie mi, że coś, czego nie doświadczam w swoim życiu, ja czasami nie umiem pewne rzeczy nazwać, ale w doświadczeniu mogę je opisać na tyle, na ile mogę. Czasami wiersze piszę. <laughs> I kochani, każdy ma swoją tą własną ekspresję siebie tu na tej ziemi. I w tym dbaniu o ten swój wewnętrzny ogród, ta ekspresja ma być tak naprawdę jestem sobą, głęboko w takim rozpoznawaniu siebie, kim jestem. Tylko tyle. Moment, kiedy rozpoznajemy siebie kim, tak, w tej prawdzie, wszystkie inne rzeczy zaczynają być rodzajem opowieści. Kiedy zobaczymy sobie przy nadmiarze D M T, może nie nadmiarze, w wyższym poziomie, że tu jest opowieść, tu są emocje, tu jest opowieść i mamy wewnętrzny dystans. To jest naturalny element, pojawia przy wzroście D M T, gdy ta szyszynka jest o, oczyszczona. A jak posiedzimy sobie w ciemności albo na przykład bez picia, czy sam, na samym piciu, to naturalnie się nam to wszystko gdzieś tam jawi, że zaczyna się pojawiać naturalny dystans. I widzimy jedna opowieść, Matrix, jakiś strach, jakiś lęk. I ja tu jestem obserwatorem tego z pozycji tego, kim naprawdę jestem, tego uświadomienia, kim naprawdę jestem. I co idzie da- co dalej się dzieje? Wybieram swoją formę ekspresji, którą pragnę w danym momencie świadomie wybrać. Nie będąc niewolnikiem jakichś emocjonalnych gierek, to, które są mi narzucane. Oczywiście są różne sytuacje, nieraz się wkręcimy, ale to już moment, kiedy sobie uświadomimy to, kim naprawdę jesteśmy. To jest moment naszej mocy i nie ma nic takiego, co by mogło nas gdzieś tam zahaczyć i gdzieś tam wessać na dłuższy czas. Od razu wracamy do swojego centrum. I wtedy zaczyna być właśnie, nie wiem, to teraz mówiąc tym językiem, który został tutaj użyty wcześniej, e, żyć w przestrzeni piątej komory z, z, z rozkwitłą szyszynką, tak powiem. I, i wiecie co?
<laughs> Tak. I jeszcze jest jedna rzecz w tym wszystkim. Naturalnie, intuicyjnie w tym całym swoim takim e, odkrywaniu nagle kwestia świadomego oddechu, takiego osadzenia w swoim centrum, zamieniania uczuć, stanów wewnętrznych na dźwięk podczas medytacji czy modlitwy, jakkolwiek to tam to chcę nazwać, stają się jakby czymś, co wręcz wypływa naturalnie. To tylko i wyłącznie wsłuchanie się w siebie, w tą swoją własną pieśń intuicyjną, jakkolwiek to nazwiemy, ten głos serca. To idzie, to płynie. Nie ma ktoś, że ktoś jest lepszy, gorszy, na lepszym miejscu, na gorszym miejscu. Nie. Każdy jest w swoim doskonałym, cudownym momencie, który się nazywa dzisiaj. Kochani, to jest dzisiaj. Już zostawmy to myślenie odnośnie tego, że jutro będę lepszy, bardziej mi się coś e, będę mógł zrobić i wtedy naprawdę już będę szczęśliwy. Mo, punktem mocy jest właśnie dzisiaj. I z tej pozycji nie wybrakowania, ale z pozycji bycia światłem, miłością, bycia jestem, zaczyna się wszystko. Każdy krok, każdy oddech, świadomie. Kochani, można mówić dużo, prawda? Każdy ma tam swoją opowieść. Ja też lubię dużo mówić i jak chcecie posłuchać mnie, to lepiej na ten kanał YouTube idźcie i tam sobie posłuchajcie. Czasami. Ale jak powiedziałem wam, jak ważne dla mnie jest coś, co jest praktyczne. I chciałbym, żebyśmy w tej chwili, tak mówiąc ładnie, górnolotnie, pięknie, troszeczkę się pokochali z samym sobą. Będzie to coś forma takiej, można powiedzieć, refleksji, autorefleksji. Może to będzie forma medytacji. Będę coś pokazywał, ale można zamknąć oczy. To jest bardzo taka głęboka, bardzo indywidualna, wręcz prywatna sprawa. Każdy będzie czuł siebie. O kochani, mówimy dużo o sercu, prawda? Kiedy sobie tak kładziemy rękę na dłoń na sercu i przypominamy sobie jakiś stan wewnętrznego uniesienia, wdzięczności, radości, ale nie czegoś takiego, co było takie powierzchowne, szybko uciekające. A my to goniliśmy, a to wciąż uciekało. Ale coś, co było takie głębokie, dotykające nas tak bardzo, bardzo głęboko. To jest wibracja, to jest pewien stan, który jest naszą taką, taką, taki, takim punktem startu do wszystkiego, co robimy. I oczywiście możemy wziąć sobie, oddychać. Możemy ten, ten stan wewnętrznie, intuicyjnie zamienić w dźwięk, w mruczenie. I tak dużo się mówi o tym, żeby położyć rękę gdzieś w tej przestrzeni serca. Tak, jak najbardziej tak, tak, tak. Ale chciałbym, żebyście teraz, żebyśmy my wszyscy zwrócili swoją uwagę na nasze brzuszki.
Możemy położyć dłoń na naszym brzuszku, brzuszku, pępuszku. To jest takie coś, co mamy tutaj poniżej serca, brzuszek. I tak pomyśleć, pomyślcie sobie, jaki on jest. Czy ja lubię swój brzuszek? Możemy sobie go pomasować, tak to wewnętrzne dziecko ukochać. Nic dziwnego, że to dzieci się właśnie tutaj rozwijają w tym brzuszku. Kochani, możemy się gdzieś tam uśmiechać, możemy gdzieś tam nam się może robić tak fajnie dobrze, ale wiem o tym, że wobec brzuszka są różne działania ludzi. Ktoś może się nawet bić w ten brzuch z nienawiści do siebie, a może się głaskać i tulić i kochać. A jaki jest ten brzuszek? Czy jest on mięciutki? Czy jest taki twardy, napięty? Jak sobie tak go dotkniecie, jak się czujecie? Czy czujecie się komfortowo? Czy może jest stan takiego dyskomfortu, niepokoju? A może nagle, gdy kładziemy dłoń na brzuszku, to pojawia się jakiś stan emocjonalny? Może zaczyna nas coś tam boleć? Jak to wygląda w życiu każdego z nas? Możecie sobie wziąć dwie dłonie, sobie tak jak jest, ponaciskać ten brzuszek, a może uda się go wciągnąć, wyciągnąć, dotykać. Kochani, to jest coś, co często my gdzieś tam nie zauważamy w swoim życiu, jak ważne jest to, żeby się zatroszczyć o swój brzuszek. Po tym dzisiejszym obiedzie to jak on tam e, czuł się? Bolało coś? Czy może było tak bardzo dużo, że się nic nie czuło? Kochani, jak kładziemy sobie dłoń na brzuszku, możemy sobie zamruczeć, czując miłość do siebie. Możemy pogłaskać, pomyśleć tak słodko, czule, tak wdzięcznie, dziękuję Ci, że jesteś.
Czasami brzuszek płacze, boli. I co wtedy robimy? Szybko lewatywa, tak? <laughs> Albo tak. Kochani, tak różne tematy się pojawiają, ale ten nasz wewnętrzny w ogóle stosunek do siebie samych, gdzie w tej chwili chciałem zwrócić waszą uwagę na ten obszar, który nazywamy brzuchem. Jak ważne jest to, żebyśmy my w swoim stosunku do siebie samych byli pełni miłości, pełni ukochania. A wraz z tym przychodzi coś takiego, że w tym ukochaniu y, dbamy o ten nasz wewnętrzny ogród. On rozkwita. Jak dobrze jest, kiedy obserwujemy siebie, czy pojawiają się jakieś bóle gdzieś w ciele, w brzuszku, czym są one spowodowane? Najczęściej naszą dietą, która często, tak bardzo często zakrywa emocje, bo to jest główna rola tego jedzenia, które w tej chwili jest nam propo- proponowane. Żeby nie czuć. Jedz, jedz i nie czuj. Kiedy tak naprawdę w tej radości życia i, i zmysłowości nas możemy sięgnąć po czereśnię, truskawkę, zjeść coś naturalnego, co ziemia daje, bez jakiejś tej w ogóle e, e, formy, która polega na tym, że rano, w południe, e, wieczorem, a może raz na jakieś parę dni. To jest intuicyjne wsłuchanie się w siebie, bo jak naprawdę kiedyś zobaczymy tak siebie, przyjrzymy się z boku, w momencie takiego zatrzymania, zawsze to zatrzymanie jest takie istotne, to zobaczymy, że jemy, jemy, ale no, no, ale po co? Jem, bo jem, bo wszyscy jedzą. Bo mnie zaburczało, to od razu stwierdzam, że jest głód. Tak zinterpretował umysł. Słuchajcie, tego jest tak dużo i tak wiele rzeczy do fantastycznego przeżywania tego życia w przygodzie, w odkrywaniu tego, tej mądrości nas, która jest w ciele. Zobaczenia tego, jak te wszystkie emocje i programy na, nami po prostu gdzieś nas zniewalają. Bo jest lęk, bo jest strach, bo jak ja tego nie zrobię, to co się stanie wtedy? A moment takiego zatrzymania i zobaczenia tego jest momentem, który pokazuje nam to, kim naprawdę jesteśmy. I to chcę afirmować e, tak naprawdę w tym swojej ekspresji. E, ja gdzieś tam e, Nie uprawiam żadnego pomagania komuś, leczenia komuś, leczenia kogoś, jakiegoś uwalniania, oczyszczania. To nie są moje w ogóle bajki. W mojej, mojej przestrzeni. Bo tak naprawdę moment tej, tego esencjonalnego skupienia uważności, świadomości na to, kim jesteśmy, jest momentem uwalniającym cały nasz bezmiar. I tylko tyle. Tam się pojawia ta pełna moc. To tak naprawdę, kiedy gdzieś tam zajmowałem się w swoim życiu różnymi e, sprawami, jeżeli chodzi o terapię, bioenergoterapię, jakieś tam kursy, szkolenia, to powiem wam, to jest moja taka wielka radość, gdzie spotykam się z osobą, patrzymy sobie w oczy. Bęben jest wspaniałym narzędziem do tego, żeby troszeczkę ten umysł zawiesić i to jest jedno z narzędzi, bo można jeszcze wiele rzeczy z oddechem i no, jest tego mnóstwo. I po prostu spotykają się dwie dusze, które ze sobą rozmawiają i przeglądamy się w sobie i objawia się to, co jest najbardziej potrzebne w danym tu i teraz. Bo czasami nieraz myślimy, o, potrzebuję to zrobić, to zrobić, to zmienić, to zmienić. Zostaw te swoje koncepcje, pomysły, a moment zatrzymania się objawi ci prawdę, którą potrzebujesz użyć w danym tu i teraz. I powiem wam, że w pewnym momencie miałem taką jakąś tendencję do tego, żeby, nie wiem, organizować jakieś warsztaty, szkolenia. Jakoś tak mi nie szło w tym kierunku. I powiedziałem, wszechświat niech przychodzi z zaproszeniami. Zaczęły przychodzić aniołowie, którzy chcą organizować jakieś spotkanie w Warszawie, w Jeleniej Górze, gdzieś tam nawet w Bristolu, w Cambridge. W ogóle jakieś <laughs> niesamowita przygoda. I powiem wam, że moment, kiedy zatrzymamy się, wsłuchamy się w swoją pieśń i zatańczymy swój taniec nie dla innych, ale po prostu tak dla siebie, w takiej swojej wewnętrznej harmonii. Inni zobaczą tą wibrację, zobaczą to światło. Bez takiego dążenia, żeby mnie jak najwięcej ludzi widziało. I tak zauważyłem, że największą oglądalność na YouTubie to mają filmiki, gdzie jest tam jakieś podłączenia energetyczne, jakieś matriksy i tak dalej. To, to są, to są tematy, które lubią e, e, gdzieś tam zahaczać nasze umysły i my się w tym gdzieś tam jesteśmy. Ale tak nie musi być. To zadbanie o tą wewnętrzną wibrację najwyższą jest esencjonalne. I takie zaufanie w to, że wszystko nam sprzyja, wszystko nas wspiera. Jesteśmy miłością.
Doświadczyć tego poza słowami jest bezcenne. Pozostaje potem na całe to życie i nie możemy inaczej spojrzeć na siebie. Nie widzimy innych inaczej, jak tylko jako boskie, wspaniałe istoty. I widzimy też te programy, które nas ograniczają, które sobie nakładamy na siebie i, i potem mówimy, jacy to my jesteśmy biedni. I chcemy tak bardzo się zmienić i, i udajemy się tu czy tam i tak dalej z pozycji tego braku. Kochani, najlepszego dla was. Niech ta wspaniała przygoda, odkrywanie tego, jak boskimi istotami jesteśmy, niech ona się rozwija, niech ona po prostu cudownie sprawia, że ta choreografia tańca każdego dnia będzie za każdym razem inna, będzie ekscytująca, będzie taka wow, jest nowy dzień, nowa przygoda. Lęk, strach jako ograniczenie, żeby nie widzieć siebie, dziękuję Ci za to. I chcę właśnie przekraczać te wszystkie granice, odkrywać siebie właśnie bez granic, bo tacy jesteśmy my wszyscy. Najlepszego dla Was. Kocham.